W dzisiejszym filmie pokażemy Wam, jak w programie POSonline wystawić faktury przy użyciu wersji mobilnej i komputerowej oraz pokażemy możliwość pobierania danych kontrahenta poprzez system Głównego Urzędu Statystycznego. W wielu systemach elementy do wystawiania faktur i paragonów są dostępne w dwóch różnych miejscach. U nas momentem decyzyjnym jest zakończenie dokumentu sprzedaży. Jeżeli wpiszemy N I P, to nasz system automatycznie pobierze dane kontrahenta z bazy G U S, zapisze sprzedaż jako fakturę i wydrukuje ją na urządzeniu fiskalnym. Użytkownik POSonline nie musi wykonywać żadnych innych dodatkowych czynności niż wpisanie N I P-u. W komputerowej wersji programu również możemy pobrać dane z G U S, a także sprawdzić status V A T kontrahenta. System automatycznie uzupełni dane oraz odpowiednio odznaczy, czy kontrahent jest płatnikiem V A T, czy nie. System umożliwia także wygenerowanie faktury na podstawie paragonu lub wielu paragonów z N I P-em kontrahenta. Gdy w opcjach programu zaznaczone jest, że ma powstawać paragon z N I P, wówczas po pewnym czasie można wydrukować do tego pełną fakturę. Na przykład widoczny kontrahent ma możliwość wystawienia faktury na podstawie wystawionych paragonów. System POSonline jest jednym z niewielu programów aktualnie produkowanych na rynku, który potrafi stworzyć fakturę z wielu różnych paragonów.